A teraz dzisiaj dostaną zupełnie coś nowego. Coś takiego, czym mogą się zająć i czym trochę zmęczyć. Więc udało nam się w końcu dostać. Witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy zupełnie nowy, inny, niesamowity dzień, ponieważ szczeniaczki dostaną coś nowego do jedzenia. Oczywiście mięsa już różne dostają, różnego rodzaju mięsa jedzą, więc wszystko jest jakby jak najlepiej. Kubki mają ładne. A teraz dzisiaj dostaną zupełnie coś nowego. Coś takiego, czym mogą się zająć i czym trochę zmęczyć. Więc udało nam się w końcu dostać, chociaż nie, tak nie to, co chcieliśmy. Więc będziemy dalej polować na te duże kości. Takie mamy mniejsze, ale duże. <laughs> Więc będziemy próbować. To też jest dobry sposób, jak chcecie zająć czymś pieska, żeby jak wychodzicie z domu, jak uczycie go zostawać samego, że właśnie czymś się zajął, a nie rzeczami, które zostają w domu. Więc taka podpowiedź, że to jest dosyć dobra nauka dla szczeniaków. A tutaj one po prostu dostaną to coś, żeby jakby trochę poobgryzać, trochę się uspokoić, trochę frajdy mieć, pobawić się. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to pierwszy raz, dlatego też do końca kojca nie sprzątaliśmy, będziemy jeszcze go sprzątać. No i zobaczymy, jak im to pójdzie właśnie po tym jedzeniu. I wtedy jak tutaj już się najedzą, to będziemy sprzątać im. Więc zaczynamy. Jak widzicie, wszystkie trzy psiurki tutaj z nami są. I są bardzo zafascynowane tym, co ja tutaj mam. A ja mam kości dla nich. Więc zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. To nie ma małych kawałeczków. Specjalnie wszystko powybierałam, poodrywałam, poodcinałam. Tylko są duże kawałki. O, już nie mogę doczekać, zobaczcie. No i lecimy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na dole masz. Na dole masz. Na początek pierwszy ten kawałek wam wystarczy. O. <laughs> Będzie gonitwa przez kojec. O. No najlepiej się je tam. No. Szalone chyba. No tutaj żółta została. Ona woli z człowiekiem. Może się potem połapie, że one tam obczajają. O, jak ładnie gryzą.
Oczywiście tutaj drugi nos jest. Są dwa nosy z jednej i z drugiej strony. <laughs> To Nalusia. Ale najbardziej nas interesuje właśnie, jak one tutaj będą jadły. A już są trzy. Nie pytajcie, nie mam pojęcia, dlaczego jedzą tam, gdzie też się załatwiają najczęściej. <laughs> Od tego nie wiem. Ale już się trzy dobrały i trzy wcinają. O, się będą bić o tą kość. Na razie dałam jeden kawałek, ale taki dosyć duży, żeby tutaj zobaczyć, jak one będą reagować. Idzie im nieźle. Wrócimy za jakąś dłuższą <laughs> chwilę. Zobaczymy, ile zostało z kości i czy szczeniaki padły. Jak na razie tutaj walka trwa.
Wczoraj była kość, a dzisiaj nadszedł kolejny milowy krok dla szczeniaczków. Idziemy z nimi po raz pierwszy na spacer na dwór. Znaczy spacerem to nie można nazwać, bo to będzie tylko chwilę trwało. Jeszcze wody dostaną przed, żeby tam może posikały więcej. No, ale będziemy szli, żeby poznały, co to wygląda trawa, jak wygląda, jest miękka, twarda. No i każdy będzie miał swojego szczeniaczka do pilnowania, żeby nic się nie stało. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więc ruszamy. No będziemy stawiać. Widzicie, każdy ma swojego szczeniaka. I zaczynamy zabawę. Ja jeszcze mam na rączkach. Zaraz ją odłożę. Kazali mi ją wziąć, bo powiedzieli, że największa wariatka. Nie wiem, nie uważam tak. No ale trzeba ją oddać. To wy miałyście zwiedzać świat, a nie pić mleko od mamy. Co tam? Co tam? Jak tam dworek? Podoba się? Tak? O.
Właśnie wróciliśmy ze spaceru. Spacer trwał trochę dłużej niż zakładaliśmy, ale chcieliśmy zrobić parę zdjęć i troszkę ponagrywać ich bieganie. Trochę kamerka ucierpiała, dobrze, że mamy szkło ochronne, bo szczeniaki wpadły. Pewnie będziecie zaraz to <laughs> widzieć na filmiku, jak parę razy leżeliście z ekranem do góry. No i teraz za chwilę będziemy sprzątać i będzie kolacyjka. Znaczy właściwie najpierw kolacyjka, potem sprzątanie. I zakończy się ten piękny dzień. Jak widzicie, w końcu kości nie ma. Się okazało, że oprócz trzech tutaj małych piranii mamy jeszcze Nalusię, która kości dokończa. Więc za chwilę pewnie jeszcze kość dostaną na wieczór po jedzonku. No i wtedy zabierzemy się za sprzątanie. Wypad był bardzo fajny, bardzo udany. Myślę, że wszystkim się podobało, i szczeniaczkom, i ludziom. Nawet mój tata na chwilę przyszedł. Wtedy Przemek z Szymkiem musieli zostać u góry, bo Szymek dopiero co wstał, musiał zjeść. No ale za to mieliśmy innych tutaj wspomagaczy, Natalię i Pawła, więc poszło nam super. No i teraz chwila odpoczynku, wtedy dostaną jedzonko, kości i sprzątamy. Więc zobaczymy, czy jeszcze coś będzie ciekawego. Jak będzie coś ciekawego, to jeszcze wam pokażemy. Jak nie, to do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Jak widzicie, jeszcze wróciłam na chwilę do szczeniaczków. W tym całym bajzlu jeszcze ostatnim. <laughs> Ostatni raz dostały kość. No i tutaj wcinają. Ale za chwilę już tylko sprzątanie i spanie na dzisiaj. Po takich emocjach mamy nadzieję, że ładnie pośpią trochę czasu. Więc tak to właśnie wygląda. Jeszcze chcieliśmy Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje i lajki. Jest nam bardzo miło. Oraz przekazać informację, że nadal, pomimo tutaj różnych rozmów, nadal jedna suczka jest wolna. Jeżeli macie ochotę, to zapraszamy do kontaktu z nami. No i tak to właśnie wygląda tutaj w naszej sytuacji. Więc życzymy Wam miłego oglądania i do zobaczenia.